Witam bardzo serdecznie w Schola Progenium, serii filmów poświęconych zgłębianiu świata Warhammera czterdzieści tysięcy. Po długiej, niezapowiedzianej i nieusprawiedliwionej przerwie wrócimy trochę do korzeni serii i zamiast zastanawiać się, dlaczego większość prymarchów jest łysa i którzy z nich są z wyboru łysi, poruszymy jakiś mało znany, choć potencjalnie istotny kawałek fluffu. Tym razem będą to kultyści chaosu w swojej najbardziej niechaosowej formie i chaosowi kultyści w swojej najmniej kultystycznej formie, a dokładnie zjawisko tak zwanej renegackiej gwardii, a jeszcze dokładniej Krwawy Pakt. Chaos stanowi jedną z głównych tych złych sił w uniwersum Warhammera. Tak, choć wiele osób, zwykle samych wyznawców chaosu, będzie twierdzić, że stanowi on podstawę życia, jej najprostszą i jednocześnie najdoskonalszą formę, ci sami ludzie uznają jakichkolwiek wyznawców Nurgla za przyjemnych w kontakcie. Nie bez powodu chaos zwany jest pierwotnym anihilatorem, siłą, której głównym zadaniem jest zniszczenie lub przynajmniej zmiana istniejącego porządku. Chaos stanowi też często krzywe zwierciadło ludzkości i innych istot żywych, pogoń za przyjemnością zamieniając w przesyt i ekstremalne zaspokojenie, a przyjacielskie pojedynki w krwawe łaźnie. Nic dziwnego też, że podczas gdy jedynym, co chroni Imperium Ludzkości, jest wspaniała Gwardia Imperialna, profesjonalna armia zwykłych kobiet i mężczyzn, istnieje też jej znacznie mroczniejszy odpowiednik, czyli Renegacka Gwardia. Gdy dowódca formacji albo sami żołnierze zaczynają tracić wiarę w Boga Imperatora, gdy nadzieja przestaje wystarczyć, aby przeżyć z dnia na dzień, gdy obowiązek nie jest już zapłatą samą w sobie, szepty chaosu zaczynają stawać się coraz bardziej słodkie. Po co walczyć za imperium, które nawet nie zapamięta ich imion? Po co starać się o dobro rasy ludzkiej, gdy można zatroszczyć się o siebie samego? Dlaczego nie wybrać bogów, którzy słuchają modlitw i obiecują tak wiele? Gdy w takich właśnie chwilach brakuje kapłana, który przypomni obowiązku, lub żelaznej dłoni komisarza, który zaprowadzi porządek, dana formacja porzuca swoje rozkazy i wkracza na ścieżkę renegatów. I jasne, taka zdrada imperium nie zawsze musi łączyć z chaosem, nierzadko po prostu gwardziści dezerterują, aby zająć się prostą, bandycką robotą, potajemnie opuszczając front i znikając w odmętach jakiegoś kopca, tworząc nowy gang. Czasami może zajść coś przeciwnego, kuszenie chaosu bywa tak silne, że dany regiment gwardii staje się kolejną bandą pogrążoną w wirtualnym szale i magicznych słowach ich nowych demagogów, gdzie na porządku dziennym zmagają się z darami swoich mrocznych panów w postaci mutacji czy pełnych opętań. Stają się oni niczym innym jak tępym narzędziem chaosu, hołotą pragnącą zabijać i być zabijaną ku chwale chaosu. Rzadkie są sytuacje, gdy regiment zachowuje swoją starą strukturę i dyscyplinę, gdy składa przysięgę nowym panom, ale nie traci godzin szkolenia, zdrowego rozsądku i brutalnej metodyczności prawdziwego wojska. Niezwykle rzadka jest zorganizowana linia dobrze okopanych, zawodowych żołnierzy, gdzie każdy zna i wypełnia zaplanowany rozkaz co do joty, ale pod sztandarem ośmioramiennej gwiazdy, a nie imperium. Jednym z tych nielicznych przypadków jest Krwawy Pakt. Krwawy Pakt, Blood Pact, jeśli mamy być wierni oryginałowi. Taka krótka notka edytorska. Wiem, że w sumie bardziej poprawnym tłumaczeniem tego Krwawego Paktu będzie Pakt Krwi, ale akurat u mnie się już utarło, że to jest Krwawy Pakt. Wiem, że pewnie oficjalne tłumaczenie właśnie jest Pakt Krwi, ale niestety tutaj muszę was przeprosić za taką wersję językową. Ma swój początek około trzydziestego siódmego tysiąclecia. Biorąc pod uwagę, że pierwsze wzmianki o nim pochodzą sprzed trzech tysięcy lat przed krucjatą Światów Sabatu, datowaną na rok siedemset pięćdziesiąt pięć M czterdzieści jeden. Oryginalnie była to osobista gwardia watażki chaosu Gaura pochodzącego z planety Goura. Goura była dziką planetą pogrążoną nieustanną wojną plemienną, kompletnie niekontrolowana przez Imperium. Krwawy Pakt stanowił grupę kapłanów Khorna, oddanych jednemu z plemiennych królów planety, a biorąc pod uwagę preferowalną formę czczenia Khorna, byli oni świetnie wyszkolonymi wojownikami. W nieznany sposób, prawdopodobnie po podporządkowaniu sobie większej części planety, Gaur i jego Krwawy Pakt zdobyli dostęp do technologii podróży międzyplanetarnej i rozpoczęli szerzenie swojego wpływu na sąsiednie planety. Krwawy Pakt rósł w siłę i wraz z innymi siłami chaosu w regionie ostatecznie doprowadził w okolicach roku sześćset M czterdzieści jeden do upadku światów Sabatu. Powołana później krucjata w roku siedemset pięćdziesiąt pięć M czterdzieści jeden miała przywrócić imperialny porządek w sektorze. Krwawy Pakt stanowił podczas początku tej wojny jedynie tryb w machinie wojny Archona Nadzybara. To taka mała nota edytorska, jakby teraz wyświetla się nazwa tego Archonty, Archona, przepraszam. Więc domyślam się, że poprawna wymowa to jest Nadzybar, biorąc pod uwagę, że to oczywiście jest anglojęzyczne słowo. Zresztą nawet sobie użyję, wrzucę tutaj, jak to Google Translator czyta, w Englishu niby.
Nadzybar.
Nadzibar.
Ale Nadzybar też dobrze brzmi. Krwawy Pakt stanowił podczas początku tej wojny jedynie tryb w machinie wojennej Archona Nadzybara, ale podczas gdy liczne bandy i zgraje Nadzybara i innych jego podkomendnych stanowiły typową mieszaninę niezdyscyplinowanych morderców, Krwawy Pakt dostrzegł potencjał i docenił metody prowadzenia wojny przez Gwardię Imperialną. Ówczesny Gaur Paktu, Urlok Gaur, dokładnie studiował doktrynę wojskową Gwardii Imperialnej, przekuwając swoje siły w prawdziwą militarną potęgę. Po śmierci Archona Nadzybara to właśnie Urlok Gaur został mianowany, właściwie sam się mianował, na nowego Archona, a Krwawy Pakt stał się trzonem siły chaosu w regionie. Jak już wspomniałem, w przeciwieństwie do zwykłego kultu chaosu, Krwawy Pakt stanowi armię. Ich członkowie werbowani są na bazie siły i zaradności, są poddawani szkoleniu i uczeniu wykonywania rozkazów. Ich duch wojenny wspierany jest przez silną indoktrynację przez kapłanów Khorna, wciąż silnie obecnych w pakcie. Co jednak najważniejsze, członkowie paktu są naznaczeni przez samego Archona Urloka Gaura. Każdy członek paktu dokonuje Paktu, rytualnie nacinając swoją dłoń na zbroi Archonta, co czyni ich w pewien sposób osobiście wybranymi przez Lorda Chaosu i osobiście namaszczonymi. Dedykacja, przekonanie o słuszności i dyscyplina to rzeczy, które odróżniają Krwawy Pakt od innych śmiertelnych sił chaosu. Pakt nie tylko wzorowany i rekrutowany jest na modłę gwardii, ich uzbrojenie również podlega znacznie większemu rygorowi niż uzbrojenie innych wojsk chaosu. Mundury paktu, choć nie w stu procentach, podlegają pewnej unifikacji, podobnie jak broń, opancerzenie i inny ekwipunek. Biorąc pod uwagę, że pakt pod swoją kontrolą posiada liczne światy kuźni, jest w stanie wyprodukować wystarczającą ilość sprawnej, solidnej broni, aby wyposażyć każdego ze swoich żołnierzy. Oczywiście oczekiwania wojny czasami burzą tę jednolitość i nie każdy mundur jest identyczny lub w idealnym stanie. Pakt przykłada jednak pewną wartość do tego. Do czego przykładana jest jeszcze inna, szczególna uwaga, tak zwane groteski. Metalowe maski, zazwyczaj w formie potwornej, uśmiechniętej twarzy, stanowiące najbardziej charakterystyczne wyposażenie żołnierzy paktu. Oczywiście groteski to nie jest jedyna tradycja Krwawego Paktu. Niemal każdy żołnierz ma jakiś swój rytualny nóż, który nie jest per se używany podczas walki, chyba że w ostateczności. Powszechnym jest też, e, że tak powiem, dobarwianie mundurów, które naturalnie są już czerwone, krwią e, przeciwnika. No i oczywiście członkowie paktu dokonują na sobie też skaryfikacji. Każdy członek śmiało i dumnie prezentuje blizny na swoich dłoniach, które są znakiem przynależności do paktu. Nierzadko jednak też blizny są rozbudowane na całe ciało żołnierza, aby oddać hołd Gaurowi i Khornowi. Krwawy Pakt stanowi jedną z nielicznych elitarnych formacji chaosu. Ich perfekcyjne wyszkolenie pozwala pokonać nawet przeważające siły wroga. Do swojej dyspozycji, poza standardową piechotą, często mają też tak zwane stalk tanki, kroczące machiny wojenne, wyglądem przypominające mniejszą wersję defilerów kosmicznych marines chaosu. Siłą bardziej porównywalne do czołgów typu Leman Russ. Krwawy Pakt ma też dostęp do dość licznych, superciężkich czołgów typu Baneblade w różnych wariantach. Niemniej jednak najbardziej zabójczą bronią paktu są tak zwane Brygady Śmierci. Najbardziej elitarni z elitarnych żołnierzy paktu, skutecznością porównywalni do Tempestus Scion czy Grenadierów Gwardii. Jednak czymś najdziwniejszym w arsenale paktu, biorąc pod uwagę ich dedykację, są psionicy. Wbrew poświęceniu się Khornowi, bogowi chaosu, który gardzi magią, Krwawy Pakt używa tak zwanych Goremage'ów. Tym razem powstrzymałem się od tłumaczenia na flakomagów. Jak każdy inni psionicy, posiadają oni zdolności ofensywne i takie bardziej utylitarne, wspierając najczęściej Brygady Śmierci, albo strzelając klasyczną błyskawicą, albo sięgając wzrokiem na kilometry jakąś zdolnością do przewidywania przyszłości i tego typu rzeczami. Jednak najbardziej interesującą zdolnością jest stworzenie tak zwanych krwawych wilków. Jest to bardzo specyficzne opętanie członków paktu, gdzie Są oni natchnieni albo samą energią osnowy, albo jakimś prostym, demonicznym bytem. No i oczywiście daje im to zdolność do nadprzyrodzonej szybkości, siły, kosztem jednak bardzo krótkiego życia. Powód amnestii względem Goremage'ów ze strony Khorne'a nie jest znany, ale jak to mówią, Khorne'a nie obchodzi, dlaczego krew się leje, byleby się lała. Jeśli chodzi o organizację i strukturę Krwawego Paktu, to dorzucę jeszcze kilka e, zwrotów w ich lokalnym języku, które oznaczają ich stopnie wojskowe. Mamy Sirdara, który oznacza porucznika, wysokiego Sirdara, który jest kapitanem, Demogaura, który jest majorem, Eutogaura, który jest odpowiednikiem pułkownika, no i oczywiście samego Gaura, który byłby odpowiednikiem powiedzmy generała, ale jest to też po prostu najwyższa ranga, jaką można osiągnąć w Krwawym Pakcie. Oczywiście Gaur jest tylko jeden. I oczywiście należy tutaj pamiętać, że aktualny Gaur Krwawego Paktu, Ur Urlok Gaur, jest też jednocześnie archonem tej lokalnej e, koalicji chaosu, która jest w światach Sabatu. No i też przez to, że myślę, że tak to jest trochę celowe, przez to, że Imperium może częściowo nie ogarniać nazewnictwa rzeczy, w teorii pełne imię Urloka Gaura to jest Urlok Gaur, Gaur Krwawego Paktu. Krwawy Pakt, pomimo swojego pełnego pogrążenia w chaosie i co gorsza dedykacji Khorne'owi, nie jest zwykłą zgrają zapienionych, niezorganizowanych berserkerów, ale regularną armią zdolną do wykonywania skomplikowanych zadań i planów. Ich potęga w regionie i skuteczność stawia ich na równi z legionistami heretyckich Astartes i daje nam wgląd do pewnego bardziej stonowanego wyznawania chaosu. Tak, są oni w pełni zdedykowani Khorne'owi, ale jak już mówiłem, nie czyni to z nich po prostu oszalałych berserkerów. Są oni głównym zagrożeniem dla sił walczących w Krucjacie Sabatu, gdzie sama ich obecność oznacza już ciężką walkę dla sił Imperium, ale też stanowią oni wzór dla innych sił chaosu, między innymi tak zwanych synów Seka. To wszystko na dziś. Przepraszam wszystkich za tak długą przerwę od filmów lorowych. Przyznam, że trochę zapatrzyłem się chyba w siebie i chciałem iść w może za bardzo ambitne tematy, podczas gdy nasz mały kanał potrzebuje aktualnie kilku szybkich i dobrych materiałów. Tak, ja też chciałbym przygotować materiał o wnikliwej analizie, dlaczego raz trzeba zabić swojego najlepszego przyjaciela, żeby zostać komisarzem, a raz nie, dlaczego Erebus jest źródłem wszystkiego zła, ale dzisiaj pochylam głowę i sięgam po coś wystarczająco fajnego, żeby was zaciekawić Warhammerem i dostatecznie prostego, żebym nie musiał też robić miesięcznego researchu nad tym. Zapraszam na nasz serwer Discorda, gdzie możecie skomentować ten film albo powrzucać mi, dlaczego nie robię ich więcej, albo jakieś konkretne tematy. I pamiętajcie, jeśli wy nie zaczniecie tam pisać, nikt inny też tam nie będzie pisał. I mam nadzieję, że za tydzień pojawi się kolejny film lorowy, prawdopodobnie tak samo krótki, ale mam nadzieję, że tak samo na temat. I oczywiście przez za tydzień mam na myśli za miesiąc. Do usłyszenia następnym razem.